Szczęść Boże, witajcie w niedzielę, kiedy przeżywamy rocznicę poświęcenia Bazyliki na Lateranie. Ewangelia według świętego Jana. Zbliżało się żydowskie święto Paschy i Jezus udał się do Jerozolimy. Na dziedzińcu świątyni napotkał sprzedawców wołów, owiec i gołębi oraz tych, którzy prowadzili wymianę pieniędzy. Wówczas splótł bicz ze sznurów i przepędził wszystkich z terenu świątyni, również owce i woły. Rozrzucił pieniądze tych, którzy je wymieniali, a ich stoły powywracał. Sprzedawcom gołębi zaś nakazał: zabierzcie stąd to wszystko i nie róbcie targowiska z domu mego ojca. Uczniowie przypomnieli sobie tekst pisma: gorliwość o twój dom pochłania mnie. Żydzi natomiast zwrócili się do niego z pytaniem: jakim znakiem wskażesz nam, że masz prawo to czynić? Na to Jezus odpowiedział: zbóżcie tę świątynię, a ja w ciągu 3 dni ją wzniosę. Żydzi odrzekli: 46 lat budowano tę świątynię, a ty chcesz ją wznieść w ciągu 3 dni? On jednak mówił o świątyni swego ciała. Kiedy więc powstał z martwych, uczniowie przypomnieli sobie, że właśnie to powiedział i uwierzyli Pismu oraz słowom Jezusa. Dzisiejsza Ewangelia pobudza nas do refleksji w kontekście kultu, który sprawujemy w naszych świątyniach. No bo popatrzmy na jedną rzecz. Przychodzi Jezus do świątyni. Dzieje się od wieków to, co od zawsze było, a więc składane ofiary, woły, owce, gołębie, wymiana pieniędzy na tak zwane świątynne. A więc to wszystko, co się tam działo, było usankcjonowane tradycją i było potrzebne, aby kult starotestamentalny mógł być składany. Czy w takim razie Jezus chce ten kult zniszczyć? Absolutnie. Jezus jako Bóg patrzy w serca ludzi, którzy to czynili. I z miejsca, gdzie powinno być to wszystko uświęcone kultem, stało się miejscem zarobku, biznesu, pazerności, chęci tylko bogacenia się i pewnie też różnych postaw, których byli lepsi od innych, a więc chamstwa i wielu innych postaw, które niestety na pewno tam były w czasie tego sprawowania tych czynności przed świątynią. A więc Jezus nie kwestionuje kultu, ale oczyszcza serca, które z kultu zrobiły miejsce zarobku, biznesu. I oczywiście musimy dzisiaj odnieść tę Ewangelię do czasów współczesnych. Niewątpliwie jako proboszcz, jako ten, który jest w tym kościele hierarchicznym, jak czytam tę Ewangelię, mam drżenie serca. Mówię poważnie. Czy w tym wszystkim, co się dzieje w kościele, nie ma właśnie tych postaw, które można zauważyć w Ewangelii, które Jezus piętnuje?
To jest takie bardzo ważne, aby serce ciągle było oczyszczane poprzez miłość, dobroć, poprzez otwartość, życzliwość, by w tym wszystkim nie doszło do sytuacji, w której pieniądz, mówię o kulcie religijnym w naszych świątyniach, jest najważniejszy. I ta Ewangelia jest w sposób szczególny kierowana do nas, kapłanów, ale do każdego człowieka. Bo nie da się za pieniądze załatwić wszystkiego, ani dzięki pieniądzom kupić sobie zbawienia. I tutaj, kochani, jasne, my księża mamy sporo do refleksji, ale wszyscy ludzie powinni również to zreflektować, by nie robić chaosu, targowiska ze swoich serc. To, co jest tam płynie w Ewangelii. I dla każdego z nas punkt odniesienia dzisiejszej Ewangelii. Kiedy uczniowie zrozumieli, o co chodziło Jezusowi? Gdy zmartwychwstał, zrozumieli. A więc bez wiary w zmartwychwstanie, że Jezus jest w naszych sercach, nie pojmiemy ani kultu, ani rytuałów, ani wszystkiego tego, co się dzieje wokół Kościoła. A my w tym Kościele się zbawiamy.